Dzień dobry wszystkim. Witam z Malborka. Miałem tu w zasadzie nie nagrywać, miałem dopiero przy zamku nagrywać, ale jeszcze nie zacząłem praktycznie dobrze jechać, a już nie wolno mi jechać, bo stoi znak zakazu. O co chodzi mianowicie? Wszyscy się zachwycają tym, że o Boże, to nie to bulwar nad Nogatem. Wszyscy już prawie że sikają w majty. A proszę bardzo, tak wygląda bulwar. To jest bulwar. To jest bulwar. Zrobiony tylko jest kawałeczek. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało dalej. Na razie idę i... Ale mnie to wkurza, bo ludzie jak barany. To jak pięknie podniecają się, kurczę. A co jest zrobione? Jeszcze nic nie jest zrobione. Idziemy jeszcze, widzę, że w sumie tam jest most. To do mostu na pewno nie jest zrobione. Czyli lewa strona mostu, bulwar jest w głębokiej czarnej dupie. Że będę tak mówił, bo wszyscy się chwalą, cały urząd miasta i wszystkie przydupasy społeczne, że jest porobione, że ojejku, tak pięknie, że można się zorgazmić w jedną chwilę. A tu proszę, nie jest nic zrobione, nie wiadomo, czy w tym roku będzie zrobione. No i tak to kurczę wygląda. Szkoda, że nie nagrałem samego początku od strony tej takiej plaży, od plaży, czy od dzikiej plaży. No to tam jest zakaz ruchu pieszego i dla rowerzystów. Z tego względu, że są roboty. No ale dzisiaj jest powszedni dzień. W zasadzie, znaczy powszedni, świąteczny, no bo sobota to jest święto. I trzeba dbać o to, żeby zawsze była dniem wolnym. Nie dać się osranej lewicy w pompkę nabijać. Proszę, tak to wygląda. I to jest aż do samego mostu. Że trzeba w zasadzie prowadzić rower, no bo szkoda. No mimo, że mamy treningowy, trekkingowy rower, ale mimo to trzeba prowadzić. Bo szkoda na te malborskie dziury, które są wszechobecne. I tam się podniecacie, kurczę, 100 metrami gównianego polbruku, a zobaczcie na drogi. Każde drogi są z progami spowalniającymi.
To po co jest policja, się pytam. Po co jest policja drogowa w Malborku? Zwolnić policjantów drogowych. Do czego oni potrzebni? To jest ich robota. To jest ich robota. A tak spowalniacze są położone na asfalt i w ten sposób właśnie się odbywa pilnowanie. O, tam czapla chyba płyną. Dzień dobry. Nie, myślałem, że to czapla, to nie jest czapla. A wygląda jak czapla. O, jest taki mały parking. No fakt, to tam była dzika plaża, bo teraz zbliżamy się do plaży miejskiej. No i tutaj dopiero jest,
Dopiero od plaży.
dopiero od plaży jest coś, co nadaje się do jechania i dochodzenia do wędrówki pieszej. A tamta strona jest w głębokiej czarnej D. Tak mówiłem. Tak to wygląda.
Zobaczymy, jak za mostem kolejowym będzie.
No, za mostem kolejowym prawdopodobnie też nie będzie zrobione. Dobra, to by było na tyle. I kończę. A niech włodarze miasta sobie wezmą to do serca i zwolnią policjantów, skoro się spowalniacze na drogę kładzie. Do licha. Nie dość, że dziur pełno wszędzie, jest namalowanie grzbietów spowalniające, a nie ma nałatanie dziur. Ludzie, zlitujcie się nad kierowcami, bo was zaczną gonić, kurde, z ubezpieczeń za mandaty i za zerwane zawieszenia. Żegnam na razie. Zirytowany totalnie.